Witam Was, moi kochani. Dzisiaj postanowiłam dla nas zrobić takie krótkie czytanie z fusów kawy. Filiżanka jest już przygotowana. Chociaż parę słów właśnie, co powiedzą nam właśnie fusy do końca tego roku. I moi kochani, zaczniemy może od rodziny i naszych stałych związków, naszego domu. Tutaj wygląda na to, że jeśli były jakieś zawirowania, jakieś problemy, to sytuacja zaczyna się przejaśniać, zaczyna iść ku dobremu. <clears throat> Może pojawić się nadzieja na pozytywne zmiany. Do naszego domu może też przybyć nowy mieszkaniec w postaci jakiegoś zwierzątka, na przykład kotka lub pieska. Generalnie nie widać tutaj jakichś szczególnie złych rzeczy. To, co sprawiało nam problemy, może zostać naprawione. Zwróćmy także uwagę na to, czy ktoś z naszych bliskich, z naszego otoczenia nie potrzebuje jakiejś pomocy, bo może potrzebować, a o tym nie mówić. Możemy nie mieć o tym pojęcia. <clears throat> Ktoś może mieć także problemy z sercem, jakieś rozterki sercowe lub problemy z bólem, o którym my nie wiemy. Warto więc być może o tym porozmawiać. Jeśli chodzi o nas, to ten czas zapowiada się w miarę spokojnie. Dla nas wszystkich, kochani, jeśli były jakieś trudne sprawy, jeśli byliśmy z kimś w izolacji, w separacji, ktoś był z dala od nas albo oddalony emocjonalnie, był dystans jakiegoś rodzaju, mamy szansę tutaj się pogodzić. Kochani, ktoś może wyciągnąć do nas rękę na zgodę, może nam także pomóc w jakiejś trudnej sytuacji, pomóc nam wyjść z samotności, <clears throat> z jakiejś sytuacji trudnej finansowej. Być może czuliśmy się osamotnieni, być może nie widzieliśmy właśnie wyjścia z jakiejś sytuacji, jednak ona może się znaleźć i właśnie inne osoby mogą nam tutaj pomóc. Mamy szansę, kochani, w związkach zbudować coś trwałego, coś, co będzie dawało nam spełnienie i stabilizację. Mamy tutaj bowiem wieżę.
Uważajmy też na przeziębienia w tym okresie lub jakieś inne choroby, które mogą nas położyć do łóżka. A niektórym z nas wypoczynek, wyciszenie i właśnie takie pochorowanie sobie w spokoju może wyjść na dobre. Generalnie <clears throat> ten okres zapowiada się dość spokojny. Oczywiście wiadomo, że w okresie świątecznym, przedświątecznym, no to będzie się więcej działo, ale nie raczej w tym sensie negatywnym. Niektórzy z nas mogą czuć się osamotnieni albo potrzebować właśnie okresu rekonwalescencji lub wyciszenia, ale tak jak już powiedziałam, jest to przejściowe i mamy szansę na wyjście z tego stanu. Ktoś może nam też właśnie podać pomocną rękę w jakiejś sprawie albo wyciągnąć rękę na zgodę. Tak więc, kochani, zapowiada się piękny czas. Jeśli jakieś problemy mamy, to mamy szansę na ich pokonanie. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego czytania z fusów i zapraszam Was na kolejne. Do usłyszenia. Pa, pa.